A ty robisz nowy czas. Ja mam ciągle siano, a ty... Dzień dobry, z tej strony Franek. Dzisiaj nagrywamy następny odcinek na... Yy, na... Yy,
Którym bawimy się w Minecraft.
I następny odcinek na tym kanale. I ze mną dzisiaj jest Ocznik. <laughs>
Siemano, bo będziemy się bawić dzisiaj w Minecraft Bedwars.
Bawić, nie bawić, nie bawić, nie bawić, tylko pokażemy wam, zrobimy taki Minecraft Survival.
Bed. Tak, Bedwars. Albo po prostu normalny Minecraft.
Minecraft najzwyklejszy. Ten odcinek...
Ale taki nie dla, bo nie mamy oczywiście tele... Ma, mamy telefon, ale na telefonie Minecraft jest oczywiście płatne, a Flanek nie ma karty, ani pieniędzy.
<laughs> No właśnie. Mam pieniądze.
No, ale nie przy sobie.
No nie przy sobie.
No to Minecrafta niestety nie ściągniemy.
Minecrafta nagrywamy na Playu i na komputerze, jakby ktoś pytał.
I... I ten...
No i tyle. No i tyle, na komputerze i...
I... No i tyle.
No. No i nagrywamy, więc... Ale czekajcie, zostawcie...
Ej, czekajcie widzowie.
W ogóle to jest taki vlogmaster, to jest taki vlog. Nie, nie strzelaj z tym, wiem, co ty robisz, nie. Co nie.
Widzowie, pokażę wam. To będzie łuk. Kilof już idzie po kilof, ale ten kilof to nie zabawka.
Nie wiem, skąd on ma kilof.
To jest prawdziwy kilof.
Nie wiem, skąd on ma... Nie wiem, skąd on ma kilof.
Kilof na mojej działce.
Patrzcie.
Prawdziwy. Patrzcie, patrzcie.
Najprawdziwszy kilof.
Najprawdziwszy. Patrzcie. Nawet flan, nawet...
Cyk, cyk, cyk.
Chodźcie za nami.
Ale ogólnie zostawcie łapkę w górę i suba z dzwonkiem, bo to jest vlog.
Janek, weź im pokaż, pokaż im.
Następny na tym kanale vlog. Co?
Widzicie, to wszystko jest od kilofa. Od tego cuda.
Tak. <laughs> Cud blues. Cud blues.
A weź im pokaż, chodźmy jeszcze do domku. Loluś wrócił.
Kto?
I Lolek jest.
Nie wiem kto to. To jest jego kuzyn.
Mój brat.
Jego brat.
Oliwier to mój brat. I tu jest toj, toj, kibel.
To jest... No.
Jak chcecie.
Nie, nie wiem, nie wiem po co zwiedzasz, gdyby mieliśmy po pierwsze bawi grać w Minecrafta na, w prawdziwym życiu.
I dobra, to, to czekajcie.
To robimy tak.
Zaraz zaczynamy.
Czekaj. I zaczynamy. Czekajcie, widzowie, pstryknę i się pojawi na spawnie nowym. Pstryknę i się pojawi na spawnie. Trzy, cztery i... Idziemy na spawna.
I weź postaw gdzieś telefon.
I...
Tu postaw, żebyś widzieli. Widzowie. A to będzie tu, żebyśmy jak... Żebyś widzieli.
A, czekaj, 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 bo to się nagrywa, to się nagrywa. To się nagrywa, to się nagrywa, czekaj, czekaj. A! Pojawiliśmy się na spawnie, wcale nic się nie działo, nie, wcale. I teraz musimy znaleźć jakiś kilof, tam widzimy, musimy wykopać.
Dobra. I musimy wziąć drewno.
A, drewno, czekaj, drewno jest tu, czekaj.
Drewno do... Dobra, tu jest drewno. U,
Tu jest, widzowie, drewno.
Dobra, robię na cztery, teraz crafting, patyki.
O. No nie tak szybko, chłopie, dopiero masz trzy drewna, a ty już bęk.
Robię to na deski. Crafting!
Bęk. Deski mamy. Masz crafting? Postaw.
Crafting, deski.
Zrobię kilof, czekajcie.
Ja, ja mam drewniany kilo.
Czekajcie.
Mamy, czekajcie.
Yy, czekajcie, yy, patrzcie, tu jest, czekaj, crafting.
I robimy.
Yy, czekajcie. Tu jest, nie, jeszcze nie. Tu jest crafting, bang, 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 bang.
Dobra. I pojawia.
Boom! Kilof! Widzicie, zrobiliśmy kilof. Bardzo profesjonalnie, więc daj mi ten kilof.
A teraz, teraz i...
Daj. Stukłeś mi prawie kamerę! Nic nie było.
Nic nie było.
Yy, dobra.
Teraz idziemy kopać kamień. O nie, noc!
Sorry, że to idzie tak szybko. Nie ma...
Ej, mam trzy patyki.
Ała.
Ale jak jeszcze trochę nici, to będzie łuk.
O.
O, idealnie, pająki.
No.
U, u. Teraz do craftingu.
Sorry.
I pokaż widzom, że, że łuk, że łuk będzie.
Sorry, widzowie, że on taki szybki jest. Co? Pęk, czekaj. Mam kamień.
Tylko tak, żeby nie widzieli tego u góry.
O kurde, wysz...
Tak, żeby u góry nie widzieli. Mojej ręki. No weź.
Ale to jest zużyty łuk, widzowie. To jest łuk akurat zużyty od szkieletona.
Nie, to jest normalne, bo ja dopiero co go zrobiłem.
Nieprawda. Dobra, widzowie, i tak tamten się zużył, więc patrzcie.
I patrzcie, robi się łuk.
O kurde, aż spadł, dobra, nara.
A się spadł. Dobra, ja biorę. I teraz kamień. U, u, u.
Nie, ale ja mam kamień przecież.
A to daj kamień. Wiem.
Nie, nie dam ci kamienia.
No ej.
Co on sobie, co on sobie, widzowie, noc. No, noc.
Właśnie w... U, u.
Nie kop tego! Noc jest, widzowie.
Teraz widzowie idę kamienny kilo.
Ja idę spać, widzowie. Nie wiem, co on ma w głowie w ogóle. Ja idę spać, bo jest noc.
Mam kamienny kilo.
Prześpię się, widzowie. Jest noc.
Musimy iść
Widzimy się, jak się prześpię.
na łuk. Dzień! Dawaj.
O, już dzień, już dzień, wow.
Już dzień, już dzień.
Wow, już tak szybko, tak szybko.
O, jabłka pospadały. Ty, bo nie ma drewna.
Jabłka? I jabłka.
To nie to zbieram, zbieram. Widzowie, chodźmy za domek wioski.
O, myślałem, że zrobiłem pauzę. <laughs>
O, nawet woda. I, i niby, że to jest jeziorko.
Deszczówka. Dobra, to jest jeziorko.
Chodźmy.
Wcale nie. Ej, czekaj, bo ja zrobiłem piecyk! Piec zrobiłem! Piec zrobiłem!
Żelazo w jaskini.
Daj mi kilof, nie ma, nie ma, nie jesteśmy w jaskini, o co ci chodzi?
No ale tam jest jaskinia, kurczę bele. Tam, chodź za mną.
No idę do
Jesteśmy w jaskini. Takie zagłębienie.
On jest... Czekaj, muszę coś do widzów powiedzieć.
Żelazo, żelazo, żelazo.
On jest sas.
Ała! Pokrzywa!
Żelazo.
Żelazo mamy. Patrzcie. Stu...
Dobra. Dobra. Trzy żelaza.
Już wykopałem. Znowu, znowu upuściłem kilo.
I teraz... Czekaj, daj mi kilo.
Masz.
I ja zrzucę.
<laughs> Zrzucisz?
No nagrywa.
Dobra. Nieważne. I patrzcie na to. Kilof się robi.
Patrzcie, patrzcie.
Żelazny kilof. No i z, z nieba spadł!
Żelazne ulepszenie. Niebo! Pokaż im niebo! Nie ma żadnych kilofów!
Niebo, piękne niebo. Dobra, no. No, no nie ma nic.
To teraz...
No. Family friendly content. Wcale nie chciałem cię zabić sikierą. Nie, nie.
To nie siekiera.
Family friendly content.
Ej, widzowie, w ogóle chciałem wam coś pokazać na skakance.
Pamiętajcie. <laughs> Dobra, nieważne.
O.
To jest Minecraft Survival! Nie wiem, co ty chcesz.
Ale tylko na razie tylko.
Nie wiem, co ty... Nawet skakanki nie umiem używać. Nieważne. Mamy cipety w ogóle.
Umiem używać.
Cipety mamy. Patrzcie, cipety. Cipety.
Weźmy sobie po jednym batonie. Weźmy po jednym batonie.
No to cipoty. Cipoty jem. Cipoty iks de.
Dawaj po jednym batonie.
Słuchajcie. Ej, dobra, nieważne. Mm, tak. Widzowie.
Trzymaj. Trzymaj to. I mamy jedzonko z wioski.
Wcale nie z plecaka, którego mam pod drzewem.
Ale nie.
Nikt go nie widzi. Nie, wcale, wcale.
Dobra, teraz musimy zrobić diamenty, ale pierw zjedzmy.
E, teraz diamenty, tak? Czy co? A!
Bo...
Zombie koło ciebie!
A, ufu! Zabiliśmy zombie, ale trudno było.
Nie, kładziemy się, widzowie. A, kładziemy się.
Pająk na telefonie!
Ładnie.
<laughs> Na telefonie pająk!
Jakim telefonie ja ci tam teraz?
Tu! Ue.
Co za trollface? Co za trollface jedyny?
Widzieliście, widzowie?
Co za trollface? Ej, musimy znaleźć diamenty. Gdzie jest kilo? A, bo chciałem cię... E, chciałem cię uspać. Teraz kopiemy co? Idziemy szukać diaksy chyba.
To chodźmy.
Robimy cięcie, bo musimy znaleźć jakoś te diaksy, a to długo zajmie, co nie? Dobra, widzowie, szukamy już bardzo długo. Ogólnie jest bardzo trudno. Schodzimy do następnej jaskini i masz...
Diaks mamy.
Diaksy! Idealnie jak zacząłem nagrywać. Dobra, patrzcie. Czekajcie, o sorry. Chciałem.
I daj kilo. Daj kilo.
O, dobra. <laughs> Dobra, widzowie, wykopaliśmy diaksy, wychodzimy z tej oto jaskinki.
Teraz będzie Franek kraftował.
Będę kra... Tu jest crafting. X D. X D, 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 D. Dobra, widzowie, craftujemy kilof diamentowy, czekajcie.
Weź im pokaż.
Patrzcie, czekajcie.
I
O, diaksowy kilo.
A potem oglądamy oczywiście odcinek.
No, trzeba najpierw oglądnąć, żeby wstawić.
A w ogóle zostawcie łapkę i, i subskrypcję.
No, zostawcie. Chyba zostawcie, co nie musicie zostawić, to robimy.
A Franas zapomniał.
Nie zapomnij. I dobra, widzowie, robimy następną rzecz. Ogólnie przez przypadek wyłączyłem telefon i nagranie się wyłączyło, więc to się sklei, to się sklei, kupi się sklei.
Nagranie. I teraz mam łuk. Ty! Musimy teraz do endu.
Oczywiście diaksowy kilofek mamy.
I dobra. I weź zatrzymaj.
Nie, do jakiego endu? E, mój kolega się pomylił, do netheru chciał powiedzieć, a powiedział do endu.
Teraz do netheru.
Chyba, chyba trochę się...
Lawa! Lawa! Szybko, widzowie! Lawa i woda. Mamy lawę i wodę. Patrz, weź skieruj w ogóle teraz na mnie kamerę.
Ale jestem piękny.
No ale...
<laughs> Dobra.
Ej, dobra. Mamy tu oczywiście to jakby jeziorko.
Wcale to nie jest deszczówka.
Ej, dobra i cyk, cyk.
Dosyć fajny.
Mamy portal.
Portalek.
Oczywiście tu robimy cyk, cyk. Krzesiwa.
No i idę znaleźć.
A, ja mam krzesiwo. Odpalam. Odpalam. I, i weź zatrzymaj.
Czekaj, czekajcie widzowie, muszę wejść, bo ja nie mogę... Dobra, mogę mieć.
Weź zatrzymaj.
Czekajcie. Potrzymaj kilo. Bo on jeszcze nie weszedł, wyszedł. Raz, dwa, trzy! A!
U.
Dobra widzowie, kamera mi prawie się popsuła.
Jesteśmy.
Znaczy telefon.
Jesteśmy widzowie. Jesteśmy.
Zobaczcie, tu jest portal.
Portal, nasz portal tam jest.
Czekajcie.
Tu.
Fotomontaż! Pff, tu jest portal do Netheru.
Patrzcie. Kilof. A nie, kilof się nie tam nie. Przejdę obok.
O, dobra, przejdę. Ale wiesz, że to trzeba poczekać, żeby cię przeteleportowało. Raz, dwa i uciekam.
Raz, dwa i uciekam. Dobra, teraz musimy.
Dobra, musimy znaleźć fortecę. Znaleźć fortecę, tak?
Forteca.
Widzę fortecę.
Tu jest forteca.
A no, forteca.
A nie, Franek dobrze mówił, tam jest forteca.
Ej, ale zobaczcie, widzicie tak daleko tam w niebie.
Tam. Dobra. Ty, spawner Blaze'ów. Zabijam. U, u.
Nie ma spawnerów blazów, gdy tu jest środek dopiero. O, dopiero teraz jesteśmy. W ogóle zobaczcie, jak dużo lawy tam przy brzegu jest.
Właśnie. To spawner Blaze'ów.
Trzeba było.
U, u. Mamy osiemnaście pałek. Będziemy mieli więcej. Czekaj. Mamy brodawki.
Ale tyle... Wys...
Mamy brodawki.
Ale po co nam brodawki?
Oczywiście do miksturek.
No ale po co nam mikstury?
Żeby smoka pokonać, żeby nas Enderman nie widział.
Mogę na słówko z widzami?
Dobra, mam trzy brodawki.
E, na słówko z widzami muszę. Jakby co, tego całego filmiku nie bierzcie na poważnie, bo my tak tylko sobie żartujemy. No i... O, dobra, bo utknął mi kilo w ziemi.
Dobra, to teraz idziemy szukać nederytu.
No, nederytu, no Jezus Maria.
I tam, tam, tam się kończy forteca. Szybko! Bo tak nie jak biegnę.
Run! Run the best! Portal!
Nederyt! Dzięki za kilo!
Daj, nie, stóp.
Ale daj mi kopać.
Ja nigdy nie kopałem nederytu.
No. O, ty chyba nie no.
<laughs> Dobra, nederyt kopiemy. Ale wiesz, że potrzebujemy cztery, żeby mieć jedną sztabkę. Raz.
Ach nie. Kula, tu jest pięćset.
Nie ma ja. Mamy jeden nederyt tylko.
Dobra.
Ile mam, masz jakieś złoto? A no tak, bo jak szukaliśmy diamentów, to było złoto.
Ej, czekaj. Ej, ej, zatrzymaj, ej, zatrzymaj.
Czekajcie. Dobra, widzowie, my idziemy szukać nederytu, bo mamy tylko jeden.
Ale mamy już chyba...
Złoto! Złoto!
Mamy złoto i pięć, i dziesięć.
Mamy dwa staki... Trzy staki złota mamy.
I mamy na razie dziesięć stapek nederytu tylko.
Przypominam, mamy dalej jedną, nie dziesięć. Dobra, widzowie, i ostatni nederyt. Ach. I mamy, powiedzieć wam, ile mamy tego nederytu?
I chodźmy do portalu.
Idealnie na całą, na całe dwie zbroje i całe itemy wszystkie.
I kilo. I teraz do portalu.
I kill. I ten kilo.
Jeden, dwa i...
Dwa. A! Cześć, widzowie. Widzowie. Spadliśmy, nie wiemy, gdzie jesteśmy.
Ale czekaj.
Nie odrodziliśmy się w tym miejscu.
Mogę powiedzieć.
Nie, ale... Ale widzowie, muszę wam coś powiedzieć ważnego.
Bo z tym kilofem.
On się złamał. Zepsuł się.
Tak, zepsuł.
No, jak widać, nie ma go w mojej rączce. A był.
Ani w moich, ani w moich.
A nie w jego.
W kieszeni to nawet się nie zmieści, bo są małe.
Ile? No. Właśnie. Ach, kieszenie nie są na kilo.
Oczywiście w...
I... <gasps> Jesteśmy w fortecy!
Forteca! Forteca! Ej, przecież my byliśmy w fortecy.
Kogo to jest kręca? Nie, my nie... Znaczy chodzi mi się, że ten... U tego, tego, gdzie End jest. Ty, szukajmy portalu!
Szukajmy!
Dobra?
Nie jesteśmy w fortecy, tylko w tym tam, gdzie się szuka portal do endu.
No. Dobra, szukamy, szukamy, szukamy.
Szukamy, szukamy.
Mam!
Masz, jest!
Patrzcie, widzowie.
Wejście!
Widzicie to?
Nie ślepał.
Czekaj, odpalamy. Tu. Patrzcie. Tu, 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 tu.
A,
Wchodzimy. Raz, dwa, trzy.
a, A!
Start! A! Widzą, smok tam jest!
No, ale mamy łuk chociaż, a kilofa nie.
Smok! No nie mamy kilofa, ale chociaż łuczek. Zobaczcie, łuczek skraftowany, prosto z craftingany.
Co lany?
Już, a tak w ogóle nowa piosenka. A! A, smok mi walnął.
Smok go strzelił!
A! dwa H P! dwa H P! dwa H P! dwa H P!
Mają
Strzel! Strzel! Ale czekaj! To nie ma sensu!
wieżę jedną.
A dobra, <laughs> dobra, myślałem, że ty w smoka strzeliłaś. Smok jest tam! Uważajmy! A! Jesteś w płocie tego smoka!
O! Teraz weź zatrzymaj.
Wieża? Czemu? Dobra, nieważne. Widzowie!
I wszyscy, i teraz widzowie.
Aaa! Jest ostatnia wieża, widzowie. Dobra, zniszczyliśmy ją! Dobra, teraz...
A teraz smok podlatuje, bo tu będzie u, u, u.
Teraz... A teraz przejmij kamerę! Przejmij kamerę! I patrz! I musisz zrobić zbliżenie, jak go pokonuję! A!
Czekaj.
A! Family friendly content. La... A! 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 Da, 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 da. A! A! Kameraman! Ha! A! O! O kurde, wyleciało poza skalę! No to łukiem bijemy. A! A!
Dobra, i czekaj, zatrzymam.
A! I pa! Zatrzymaj. Ha! Widzowie!
Mamy elytrę, zdobyliśmy.
Pokonaliśmy! Nie, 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 nie zdobyliśmy, co ty gadasz?
Znaczy nie, ale
Ale pokonaliśmy smoka!
pokonaliśmy. Mamy dużo eks. Teraz jesteś
Ja mam sto level, patrzcie. Tu na górze wyświetla wam się, że mam ile, jaki mam level.
jeden.
Wam się wyświetla, nie, tam na górze wam się wyświetla. My tego nie widzimy, ale wy to widzicie.
Tak.
Tam się na górze wyświetla, ile mieliśmy levelu i tu na górze, tu gdzie jest mój palec, to tu jest łapa, jest łapka w górę i sub. Tak. No.
A tu, tu, gdzie, tu, gdzie moja piącha, to tu musi, to tu jest subskrypcja.
Znaczy subskrypcja. A tu jest?
I dzwonek.
Dokładnie. Nie, tylko subskrypcja. I więc no, mm, i...
Dobra, to my kończymy odcinek.
Ej! Czekaj! Elytra na podłodze.
O, i druga.
Hmm.
Zakładam.
No to widzowie.
I fajerwerki. Czekaj, pokażmy i, i powiedz im, to gdzie się przewrócili.
Czekaj, idziemy do tam.
I teraz lecimy.
Czekaj, cicho.
Już, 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 już,
Cicho. I teraz pół, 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 pół w normalnym świecie. I teraz wam pokażę fotomontaż, co się stało. I wcześniej, kiedy wychodziliśmy...
już. Była pauza. Wychodziliśmy z portalu.
Tak, była pauza i pokażę wam, co się teraz stało.
Więc widzieliście mój wypadek, który był wcześniej. Nie wiedziałem, zapomniałem, że jest pauza, dlatego mówiłem pauza, pauza. Więc na dzisiaj to już koniec tego odcinka. E, e, powitaj. Pożegnajmy się.
Nara, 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 nara.
Narazka!
Pa!
Pa!